Dorota, mama trójki dzieci, kobieta, która jest po amputacji piersi, na pewno nie ma wsparcia w mężu. Zupełnie nie ma wsparcia w mężu, chociaż naprawdę stara się, jest optymistką i z każdej sytuacji, każdą sytuację sobie tłumaczy, że to jest, tak musi być, tak musi być, tak jest dobrze. Pewnie inne mają gorzej, więc naprawdę ja mam bardzo dobrze.
To nie jest pozytywny bohater. Próbowaliśmy z reżyserem doszukać się przyczyn tego jego zachowania. No i szukaliśmy też jakichś pozytywnych cech. On ma bardzo dobre relacje ze swoimi młodszymi dziećmi.
Młody policjant, młody stażem, który na początkowej swojej drodze spotyka trzy kobiety, które no, troszeczkę mieszają mu jakąś taką stabilność życiową, komfort właśnie, w którym gdzieś się porusza. Nie ukrywam, że jedna kobieta tutaj ma najwięcej do powiedzenia w życiu Marcina i jest to Ada, którą gra Julia Wieniawa.
To jest dziewczyna bardzo spontaniczna, podejmująca często pochopnie decyzje, co oczywiście niesie ze sobą wiele problemów, ale też trzeba na nią spojrzeć troszkę takim bardziej przychylnym okiem, bo jej przeszłość była naprawdę ciemna, smutna i nie miała łatwego startu, a jednak wkracza w dorosłość już z dzieckiem i tak dalej, z jakimiś długami, problemami. I nie miała żadnego wsparcia w nikim, także dobrze, że poznaje dziewczyny takie właśnie jak Marta czy Dorota, bo one zawrócą jej świat do góry nogami.
My się wychowywałyśmy razem z Adą, czyli z postacią graną przez Julkę Wieniawę, w domu dziecka i wychowywałyśmy się tam. No i później nasze losy, nie wiem, na ile mogę zdradzać fabułę, wolę tego nie robić, ale no, mamy różne przygody. Ja mam trochę inny plan na życie niż ona.
To jest potwór trochę.
No i łączy go też dość trudna relacja z córką.
No, z kobietami. Nie tylko z córką, potem w następnych odcinkach okaże się, że ze wszystkimi kobietami łączą go bardzo skomplikowane, a czasami nieskomplikowane, czasami potworne relacje.
Marek jest byłym mężem Marty, czyli Weroniki Rosati, który okazał się homoseksualistą i stwierdził, że musi się rozstać, żeby być szczęśliwym w swoim nowym związku.